Witam Was na kanale ranCZo OWczARNIA w kolejnym odcinku, w którym zajmujemy się remontem starego domu poniemieckiego z lat 30. Jestem na strychu. Pokażę Wam, jak odbywa się prostowanie dachu, naprawa takiej starej więźby. <clears throat> Więc zapraszam na odcinek. No a więc tak, zaczęliśmy od tego, że wymieniliśmy to, co się już nie nadawało naprawdę, to, co było bardzo, bardzo spróchniałe z każdej strony, to zostało podmienione. Kilka słupów, kilka krokwi, kilka jętek zostało podmienionych. No i jak to zostało zrobione, to zaczęło się prostowanie tego, co było, tego, co zostało. Bo w czym jest problem? Zaraz Wam przełączę kamerę i pokażę na przykładzie jednej wyciętej takiej starej krokwi, w czym był problem, że nie dało się tego zrobić bez prostowania, dokładania materiału. Więc przełączam kamerę i widzimy się. A więc tak, na przykładzie tej wyciętej tutaj jednej z krokwi. Problem polega na tym, że te krokwie były robione jakby z ćwiartki pnia. Czyli jak widzicie, tu był rdzeń, a to wszystko to był biel. Biel jest to ta warstwa pod korą, no jest bardzo słaba. Tak naprawdę rdzeń robi robotę. No i na tym przykładzie zobaczcie, tego rdzenia było naprawdę tutaj mało. I to tak naprawdę wszystkie te krokwie były tak robione, że to było z ćwiartki drzewa. A ten biel, no to jest, widzicie, nie? Jest tutaj półokrągły i to było stroną jakby do góry, do poszycia dachowego skierowane. A ten rdzeń był jakby od dołu. No i przez to trudno jest nabić później łaty, żeby były <laughs> później równo prosty dach na takie coś. Jakby zobaczcie, no to jest tutaj półokrągłe i jeszcze w większości spróchniałe. Przez to, że biel nie jest tak wytrzymały jak rdzeń drzewa. No i dlatego trzeba było co zrobić? Zaraz Wam pokażę. Trzeba było zamówić takie dokładki do pierwotnych krokwi, które mają wymiar 5 na 15.
5 na 15 centymetrów i je po prostu dokręcać do tych naszych ćwiartek <laughs> pni. Jak widzicie, one są tutaj do każdej jakby krokwi pierwotnej, podokręcane jest pod sznurek, równane, że jedne wystają trochę bardziej, drugie wystają trochę mniej. No tak, żeby jakby tymi nowymi dokładkami stworzyć płaszczyznę pod sznurek, pod nowe poszycie dachu. Dopiero na to będą szły do tych jakby do dokładek nowych. Na to będzie membrana, kontrłata i dopiero będzie łacenie w poprzek, co Wam pokażę w kolejnym pewnie odcinku. Wcześniej zrobili tą stronę, dzisiaj prawie zrobili drugą stronę, jutro w sobotę będą kończyć prostowanie tego, bo mają wszystkie wrzucone. Pozostało je po prostu podokręcać po całej długości, bo na razie tylko tutaj je wrzucili, jutro rozciągną sznurki i podczas skręcenia jak będą je doginać, prostować. O, widzicie, tam mają sznurek sobie rozciągnięty. Jak wrzucali, to też tutaj coś już zaczęli prostować. Nie, nawet widzę, że zaczęli coś już dokręcać. Pod ten środkowy sznurek. I co? Trzeba było rozebrać trochę tego łącznika z tą rynną koszową między budynkiem gospodarczym a tutaj domem, bo tam też kilka przeróbek trzeba zrobić, a przy okazji chłopaki zrobią, wytną te chaszcze, które tam przerastają jakby dach, naprawią tam kawałek gąsiora, obrobią ten komin też, który na razie nie będzie pewnie używany, ale w razie W będzie można tam się z kotłownią zainstalować, jak przyjdą inne czasy. Więc lepiej ten komin mieć sprawny, tym bardziej, że na domu ten jakby już nie będzie w użytku jako komin, tylko jako pion techniczny. A zostanie tylko ten do kominka, ten jeden. No, więc tak to wygląda. A przy okazji jeszcze w międzyczasie zrobiliśmy tutaj, pomagałem elektrykowi wymianę przyłącza elektrycznego. Więc jak widzicie, już jest jeden kabel izolowany, Tak zwany warkocz. Już nie ma tych czterech, każdej żyły osobno puszczonych na dom, więc już jest zrobione, już jest przeniesiony licznik na zewnątrz tam do skrzynki, którą Wam ostatnio pokazywałem, więc już jest no, przyłącze zrobione na nowo w skrzynce na zewnątrz, tak i według nowych norm i przepisów. Trochę tutaj jest Saigon, że tak powiem, no, ale chłopaki działają jakby ile się da, to sprzątają, ale też jakby gonią, wykorzystując pogodę, bo sprzyja. Więc teoretycznie, jak wszystko pójdzie dobrze, to jutro będzie dach zakryty membraną w całości, bo skończą prostować jakby tą drugą stronę, mogą rozwijać membranę, żeby przykryć, bo może coś się w sobotę albo niedzielę wydarzyć, że spadnie jakiś deszcz, ale mam nadzieję, że nie. No, więc tak to wygląda. No tam pozostały jeszcze jakieś docinki, tam widzicie przy szczytach, gdzieś tam końcówki obciąć, podokręcać, poskręcać wszystko, złapać do siebie i można zacząć krycie. To co? Tyle na dzisiaj. Jak będzie kolejny etap dachu, pewnie Wam pokażę, jak co po kolei planuję. O, tutaj jeszcze powstawiali takie, to czego jakby nie było, żeby no jakby te krokwie nie opierały się już tak jak wcześniej tam na końcówkach tych belek stropowych, przez co w momencie jak tam łączenie coś zaczęło próchnieć, gnić i tak dalej, to zaczęły albo siadać, albo wypychać mur, albo podnosić i tak jakby na razie to tak wstępnie tylko dokręciliśmy. Jak rozbiorę strop, to zobaczę, jak to zrobić stabilniej i mocniej i złapać te belki stropowe razem z krokwiami, tak żeby to spiąć na sztywno, jak będzie belka dostępna w boku, a nie tylko od góry, to będzie dużo łatwiej. Więc to już sobie zrobię tam później. Na tą chwilę chodzi o to, żeby jakby pozycja już się ich nie zmieniła i, że tak powiem, podklinowaliśmy to tak, żeby w tej pozycji już zostało. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do komentowania, do polubienia, do subskrybowania strony. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia. Hej, trzymajcie się.